Tak, jako że czas nas goni, nie będę się specjalnie tutaj w tym temacie rozgadywał, jednak czujemy się w obowiązku, żeby ten temat roli samokontroli i odpowiedzialności w zakładach bukmacherskich powiedzieć. Od 20 lat ponad no działamy w bukmacherce, więc spotykaliśmy się z różnymi osobami, również z różnymi tragediami ludzkimi spowodowanymi niekontrolowaną grą, więc wiemy, do jakich tragedii może prowadzić nieodpowiedzialne granie. I tutaj naszym zdaniem kluczowe w samokontroli i samowykluczeniu są następujące czynniki. To ustalenie budżetu, czyli generalnie starajcie się grać zawsze za kwotę, którą możecie przegrać, która nie spowoduje wyrwy w waszym budżecie domowym, ani awantury z waszym partnerem bądź partnerką, że za dużo przegraliście i nie jesteście w stanie zrealizować jakichś zakupów, które sobie zaplanowaliście. Ustalcie też limit czasu, który poświęcacie na zakłady, gdyż jeżeli będziecie bardzo dużo czasu poświęcać, może to prowadzić do waszych impulsywnych decyzji, co zwiększy wasze ryzyko, no i też szanse na to, że no, będzie niepowodzenie. Starajcie się też nie grać pod wpływem emocji, czy też dużych emocji, czyli na przykład jesteście zestresowani bądź smutni, ponieważ to też może was prowadzić do nieracjonalnych decyzji. I starajcie się robić regularne przerwy, odpoczywać w grze od analizy, żeby czasami z dystansem spojrzeć na swoje decyzje. Też jest taka funkcja bukmacherów, czy opcja, którą można poprosić o, nie każdy o niej wie, a myślę, że warto o tym wiedzieć, która pozwala się samo kontrolować. Można poprosić bukmachera o albo czasowe zablokowanie dostępu do konta, bądź wprowadzenie limitów na swoim koncie. Dzięki temu no, nie przekroczymy pewnego ustalonego wcześniej limitu, który moglibyśmy przekroczyć właśnie pod wpływem tych emocji, gdybyśmy chcieli, nie wiem, odkuć się, tak? Stwierdzimy, że no teraz jest ten czas, tutaj mamy pewniaki, gramy tak, odkuwamy się.
Tak. Odkuć się to jest bardzo złe słowo.
Tak, więc czasami warto czymś takim rozważyć. My z Sebastianem w zasadzie podchodzimy do zakładów bukmacherskich no, z przyjemnością, tak? Jako, można tak powiedzieć, jako rozrywkę, podchodząc do niej w sposób analityczny i matematyczny, starając się gdzieś emocje trzymać na wodzy. Myślę, że to są takie najważniejsze punkty, żeby ta gra sprawiała przyjemność, a jednocześnie rokowała na jakieś pozytywy finansowe.
Dobra, słuchajcie, to już gdzieś tam troszeczkę padło. My żeśmy się tam w ankiecie pytali o narzędzia, które by wam pomogły w grze. Tam było troszeczkę odpowiedzi. My parę rzeczy chcemy dla was jakby przygotować. Na przykład kalkulator ryzyka, no bo zdajemy sobie sprawę, że tutaj padło troszeczkę tych rzeczy z matematyki, statystyki, czy nie mówiąc już tutaj jest bardziej jakby zaawansowanych jeszcze gdzieś tam dziedzin. My będziemy chcieli przygotować coś takiego, tak jakby napiszcie właśnie nam później, czy to na grupie, czy to tutaj na czacie, chociaż może to napiszcie na grupie naszej na Facebooku, bo to będzie łatwiej do tego wrócić i się odnieść, ale taki jakby przelicznik ryzyka na kuponie, czyli załóżmy, chcecie sobie uskładać kupon, w narzędziu, które byśmy wam dali, udostępnili, byście sobie jakby wybierali to, co chcecie zagrać, no a system by wam po prostu przeliczał i pokazywał, jakie jest ryzyko. Myślę, że to też by mogło być dla wielu jakby ciekawym doświadczeniem i to by się wam też mogło przydać jakby w realizacji po prostu waszych strategii, no bo wiele tych strategii tak jakby wymaga tego, żeby to ryzyko było policzone i to jest, wiecie, jeżeli gramy jedną rzecz, no to jest jakby jedno ryzyko, ale jeżeli gramy na przykład, nie wiem, dwa zdarzenia na kuponie, trzy, a jak nam jeszcze wjedzie, załóżmy, system, no to tutaj już obliczenie ryzyka ręczne, no to tak naprawdę jest nie do zrobienia, tak? Więc my to będziemy chcieli zaprogramować i po prostu wam to udostępnić, więc też tutaj jakby czekajcie. Tam coś padło też jakby z zarządzaniem bankrollem. To też jest ciekawe, musimy się zastanowić, jakby to zrobić. Wiecie, tutaj w ogóle problemem jest to, że bukmacherów jest wielu, a w ogóle żaden, kto jest dostępny w Polsce, nie udostępnia jakby takiego API, tak? Tu musielibyśmy się zastanowić, kto jak udostępnia kupony i czy my byśmy je umieli po prostu jakby szczytywać, nie? Żeby po prostu to jakoś, wiecie, szybko, fajnie szło, ale rozważamy też zrobienie czegoś takiego, żeby wam po prostu no, przeliczać te zagrane kupony. Tylko słuchajcie, wiecie, takie narzędzie i tak od użytkownika będzie wymagało stuprocentowej jakby takiej konsekwencji, no bo musicie po prostu, żeby wam to coś liczyło realnie, no to musicie wszystko wrzucać, co po prostu było grane, tak? Bez tego się nie obejdzie. Tu właśnie kalkulator ryzyka, to żeśmy mówili i teraz tak, wrzućcie jeszcze właśnie, jakie funkcje według was powinien mieć ten kalkulator ryzyka i wrzućcie na grupie na Facebooku, jakie inne narzędzia ułatwiałyby wam grę i pomagały w osiąganiu lepszych wyników.